Dzień dobry, witajcie. Ktoś mi zadał kiedyś pytanie, panie Patryku, czy wstrzymywanie bąka jest szkodliwe? Oczywiście jest szkodliwe, ale w jaki sposób? Moi drodzy, przede wszystkim zwróćmy uwagę, że nie możemy przez 24 godziny wstrzymać naszych pierdów. Dlaczego? Dlatego, że wtedy, kiedy śpimy, zwieracz zewnętrzny i zwieracz wewnętrzny odbytu poluzowują się, w związku z czym dochodzi do wypuszczenia gazów, w skład których wchodzi m.in. metan, wodór, azot, tlen, dwutlenek węgla i mniejsze domieszki innych ciekawych gazów, także tych cuchnących, takich jak siarkowodór. W związku z tym nasze gazy, nasze bąki są palne. A palić się może nie tylko siarkowodór, ale również przede wszystkim metan i wodór, a nawet wybuchać. Ale moi drodzy, nie o tym dzisiaj chciałem powiedzieć. Jeżeli byśmy założyli taką hipotezę, że w ogóle nie puszczamy bąka, czyli w ogóle nie wydalamy naszych gazów, to w jaki sposób przełożyłoby się to na stan naszego zdrowia? Wiecie to może z lekcji chemii, a może wiecie to z lekcji fizyki, że drobnocząsteczkowe substancje, a w zasadzie jeżeli mamy tutaj cząsteczki o małej masie cząsteczkowej, takie jak na przykład tlen, dwutlenek węgla, azot, czy chociażby wodór również, czy metan, które są składnikami gazów jelitowych, mogą swobodnie dyfundować przez błony komórkowe, czyli dochodzi do dyfuzji prostej. Moi drodzy, czyli te gazy, jeżeli byśmy sobie wstrzymywali, one również dyfundują przez błony. Błony komórkowe, a przede wszystkim śluzówka jelita grubego, tam gdzie te gazy się gromadzą, są unaczynione. Znajduje się tam siatka naczyń włosowatych. I te gazy przenikają, wnikają przez śródbłonek do siatki naczyń włosowatych, a później dostają się do krwi i oczywiście mogą być wydychane z powietrzem, więc one znalazłyby ujście w inny sposób. Jak nie z tyłu, to z oddechem. Ale trzeba zwrócić uwagę na jeszcze jedną kwestię, mianowicie wstrzymywanie gazów może prowadzić do dolegliwości sensorycznych, czyli powodować ból. Dlaczego? Dlatego, że powstaje wzdęcie, dlatego, że powstaje podrażnienie receptorów, mechanoreceptorów, zakończeń nerwowych, dochodzi do odczuwania bólu. Natomiast zwróćmy uwagę, że u osób niektórych takie wstrzymywanie gazów może być szkodliwe. Takie nadmierne rozdymanie, wzdęcie, poszerzenie okrężnicy może być szkodliwe u osób, które mają uchyłki jelita grubego, a zwłaszcza stan zapalnych uchyłków, u osób z nieswoistymi stanami zapalnymi jelit w okresie zaostrzenia, bo u tych osób występuje tkliwość kontaktowa, w związku z czym wszelkie jakieś manipulacje, poszerzenie, rozdęcie okrężnicy, tak, może prowadzić w tym przypadku do zwiększonych dolegliwości, ale również nasilonego krwawienia z obrębu śluzówki. Mówimy tutaj wtedy, kiedy występuje zaostrzenie nieswoistych stanów zapalnych jelit, a więc mamy Mayo według kryteriów, tak, endoskopowych Mayo 2, 3, tak, czyli w tym stanie, kiedy występuje tkliwość kontaktowa błony śluzowej.
Ale przede wszystkim zwróćmy uwagę, że u osób z IBS to wstrzymywanie gazów będzie powodowało silne niekiedy dolegliwości bólowe. Dlaczego? Dlatego, że u tych osób występuje nadwrażliwość trzewna. A więc o ile u zdrowego człowieka gazy jelitowe mogą tam powodować lekki dyskomfort, to taka sama ilość gazów u chorej osoby z IBS może powodować już bardzo wyraźny, silny ból, czyli nadwrażliwość trzewną. A więc wstrzymywanie gazów może być pod tym względem szkodliwe, jeżeli już mamy jakąś chorobę jelit, czyli mamy chorobę uchyłkową, mamy stan zapalny nieswoisty w obrębie jelita grubego, taki jak colitis ulcerosa czy chorobę Crohna w stanie zaostrzenia, to nadmierne poszerzanie okrężnicy przez gazy może niekiedy działać niekorzystnie w przebiegu tych chorób. A więc w tym znaczeniu warto czasami sobie takiego bąka wypuścić, żeby też nie powodować dyskomfortu, który pojawić się może u każdej osoby, bez względu na współistniejące choroby czy ich brak. Czyli jeżeli odczuwamy jakieś gazy gromadzące się w jelicie, to nawet u osoby zdrowej może to powodować ból, może to powodować wzdęcie. A jeżeli pojawia się ból, no to często dochodzi do pobudzenia współczulnego układu wegetatywnego, gdzie w zazwojowych włóknach wydzielana jest noradrenalina. Dochodzi też do wyrzutu amin katecholowych z rdzenia nadnerczy, głównie adrenaliny. To powoduje oczywiście wpływ na układ krążenia, tak? Skurcz naczyń krwionośnych, wzrost ciśnienia tętniczego krwi, przyspieszenie akcji serca. Czyli u osób chorych na serce, tak, takie wstrzymywanie gazów, silne wzdęcia prowadzą do powstania dodatkowego stresu i wyrzutu amin katecholowych, które niestety powodują wzrost ciśnienia tętniczego krwi, przyspieszony puls, co również może się niekorzystnie u tych osób objawiać czy wpływać na ich stan zdrowia, jeżeli mają również chorobę dodatkowo układu krążenia. Czyli to kolejny powód, dla którego warto sobie takiego bąka wypuścić i nie wstrzymywać go zbyt długo, aż się wchłonie przez jelita i wydali na przykład w inny sposób z oddechem. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na jeszcze jeden, mianowicie aspekt. Jeżeli chodzi o wstrzymywanie gazów jelitowych, no to faktycznie tutaj taki stan powoduje ból, tak jak wspomniałem, ale nie jest to ból, który prowadziłby na przykład do przedziurawienia perforacji jelita grubego, czy który zagrażałby, świadczyłby o tym, że zaraz coś złego się wydarzy. Bo wiecie to na pewno z lekcji biologii, że ból jest wskaźnikiem jakiegoś zagrożenia. Czyli jeżeli coś boli, to coś się tam złego dzieje. Tutaj ból w zasadzie towarzyszy zaburzeniom czynnościowym i wcale nie musi być jakimś wskaźnikiem jakiegoś zagrożenia. To nie jest tak, że jeżeli wstrzymujemy gazy i dochodzi do wzdęcia, pojawia się ból, no to zaraz nam pęknie w cudzysłowie jelito.
Zwróćmy uwagę, że podczas badań endoskopowych jelita grubego, czyli podczas tak zwanej kolonoskopii, wprowadza się aparat do okrężnicy i pompuje powietrze, tak? Żeby zobaczyć podatność błony śluzowej na insuflację, tak zwaną insuflację powietrzem. To wykonuje się zarówno podczas kolonoskopii, jak również podczas gastroskopii. Żeby, jeżeli w ten sposób, gdy pompuje się powietrze, widać, czy jest jakieś usztywnienie ściany, czy te ściany są podatne na tą insuflację, czy być może występuje jakaś sztywność ściany, co świadczyłoby o jakiejś patologii, na przykład ucisku przez guz nowotworowy. Ale moi drodzy, zwróćmy uwagę, że wtedy ten ból jest znacznie silniejszy, czyli chory podczas kolonoskopii odczuwa niekiedy bardzo silny ból, także musi dostawać leki przeciwbólowe. Bądź to taką kolonoskopię wykonywać można w znieczuleniu ogólnym, zdarza się to raczej rzadko, ale można podawać na przykład leki przeciwbólowe dożylne, takie jak midazolam czy fentanyl, nawet narkotyczne, jak widzicie, leki przeciwbólowe, dlatego że ból jest wtedy bardzo, bardzo silny. A mimo to szacuje się, że powikłanie w wyniku takiej kolonoskopii, takie jak na przykład perforacja, czyli przedziurawienie jelita, jest wyjątkowo rzadkie, czyli wynosi poniżej 1%, a nawet znacznie poniżej 1%. Może być ono wyższe u osób z jakimiś patologiami w obrębie jelit, czyli na przykład z chorobą uchyłkową w obrębie okrężnicy, czy na przykład u osób z nieswoistymi stanami zapalnymi jelit. Mimo wszystko jest jednak bardzo to ryzyko niewielkie. W związku z czym wstrzymywanie fizjologiczne gazów, które prowadzi do znacznie mniejszego bólu, bo gdyby ten ból był już taki duży, to faktycznie byśmy tego bąka na pewno wypuścili, nie stwarza takiego zagrożenia dla zdrowia. Czyli podsumowując, wstrzymywanie gazów jelitowych raczej powodować może wzdęcie, dyskomfort, nadwrażliwość trzewną i ból. Natomiast sensu stricte większego zagrożenia dla naszego zdrowia tutaj nie stwarza, ale w niektórych chorobach zapalnych jelit, zwłaszcza w zaostrzeniu nieswoistych stanów zapalnych jelit, w chorobie uchyłkowej, okrężnicy, tak? Czy na przykład w chorobach układu krążenia, to wstrzymywanie gazów prowadzące do rozdęcia okrężnicy może działać niekorzystnie, a dodatkowo będąc przyczyną stresu, wyrzutu adrenaliny, noradrenaliny, pobudzenia współczulnego układu wegetatywnego, działać też niekorzystnie u osób, jak już wspomniałem, z chorobami układu krążenia. Moi drodzy, wypuszczenie gazów jelitowych to odruch warunkowy. A co jest odruchem bezwarunkowym? Kiedy jedziesz w autobusie, wypuszczasz cuchnący gaz i mówisz nagle, czy tutaj czuć popcornem? A wtedy wszyscy robią ten bezwarunkowy wdech, wdychając jednocześnie twój wypuszczony gaz. Dziękując za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć!